Witajcie. Kolejny film z cyklu o współuzależnieniu. To będzie część druga. Kat i ofiara. Zrobiłam taki wstęp wcześniej, zaczęłam o tym mówić. A teraz powiem dokładniej, bez tych refleksji dodatkowych, bez aluzji do tam kultury, znaczy może też, ale bez przykładów, za to z definicjami. No i teraz ten układ kat-ofiara to właściwie jest to samo, co by mówić o toksycznym związku. Więc jaka to jest definicja? Co to w ogóle jest? Ten toksyczny związek, ten układ kata-ofiary. Otóż moim zdaniem to jest wtedy, gdy mamy dwie osoby, które się spotykają i tak bardzo desperacko pragną akceptacji i miłości, ale desperacko. I chcą uzyskać od tej drugiej osoby, obie, coś uzyskać, tak? Zaspokoić swoje potrzeby, bo czują się niepełne, czują się połówką, tak? Swojej połówki szukają. Bo same się nie kochają, tak? Bo jest coś, czego im brakuje. Nie dają sobie w pełni miłości. Szukają jej na zewnątrz. I to jest takie trochę chore pojęcie miłości. Bo tak naprawdę to są jakieś tam potrzeby. Teraz kiedy to się dzieje, no to jakby ten układ powstaje wtedy, gdy właśnie te osoby łączą się. Dwie takie niedojrzałe osoby się łączą, zaczynają związek, a to nawet nie musi być związek miłosny, jakaś relacja, może być jakakolwiek relacja, to może być nawet w pracy relacja, tak? To też jest układ kat-ofiara, może być, tak. I zazwyczaj jest tak, że są to dwie osoby z wpojonymi właśnie schematami, zaburzonymi schematami zachowań gdzieś tam z wczesnego dzieciństwa. I to takie tańczą takie tango toksyczne, to może być w rodzinie, może być wśród przyjaciół, znajomych, w pracy, nawet w kolejce, w życiu po prostu gdzieś tam.
I trzeba podkreślić to. A właśnie, słuchałam, bo o tych związkach toksycznych jest trochę filmów. Posłuchajcie wszystkich, kto ma taki problem. Każdy mówi trochę po swojemu, inaczej, ale podobnie. Bo taka jest prawda. Te osoby, to jest układ nie jakby jedna jest ofiara biedna, a tutaj kat, tak, wredny. To jest układ dwóch osób, które dobrowolnie wchodzą w ten system i tak i klika, i to klika. Z jakiegoś powodu klika. To się dopasowało, tak. Nie ma tak, że są winni i niewinni. To jest też taka wibracja, tak? Ktoś z taką wibracją dopasowuje się do drugiej, tak? Wibracja taka niezaspokojenia, lęku, braku, poczucia winy, niskie poczucie własnej wartości, czyli ja nie uważam tak do końca, że ja jestem taki wartościowy sam dla siebie, tak? I chcę, żebyś ty mi powiedział, że ja jestem i tak dalej. Bez ofiary nie ma kata, bez kata nie ma ofiary. Dopiero jak jedna osoba próbuje się wymanipulować z tego, to ta druga się dziwi, otrząsa się albo nie. No i oczywiście są te dwa bieguny, czyli tak, to może być taki, jak <laughs> mówiłam, jakiś całkiem chory, to może być właśnie taki naprawdę układ. No właśnie, jakie są to układy? To może być tak, że to może być układ kat-ofiara, gdzie naprawdę jest przemoc. Może być przemocowy. Tak po prostu, nawet bez uzależnień, tak? Ale często to jest jakoś połączone. To jest tak, że to może być właśnie uzależnienie i osoba współuzależniona, na to może się nakładać przemoc, ale nie musi. Może być na przykład tylko przemoc emocjonalna, albo nawet nie, nawet te jakby, ale już sam ten układ jest toksyczny. Może być osoba uzależniona i osobowość zależna i inne zaburzenia, tak, borderline, to zwykle z tym narcystą, ale narcysta też może mieć uzależnienie. Tak, takie zaburzenia mogą się nakładać. W sensie uzależnienie może mieć nakładkę jakiegoś zaburzenia osobowości. I no, ale to może być też taki układ, taki jakby niegroźny niby, tak? Właśnie układ taki jakiś gdzieś tam w pracy na przykład, gdzie osoba wchodzi na przykład w rolę ofiary, I jakby tak, i na przykład jedni na to nie reagują i ona to jakby tak nie klika, no bo nie ze wszystkimi, tak? Ale może się ktoś znaleźć, kto wejdzie w rolę tego kata, tak? Bo to tak zaklika, no nie wiem, na przykład ten szef czy ktoś tam, to nie musi być szef. Może być koleżanka, prawda? Druga sekretarka czy coś. No i już ten taniec się odbywa. Już ten taniec się odbywa, tak? Jedna się na przykład poświęca, druga ją wykorzystuje, tak? Jedna siedzi po godzinach i bierze wszystko, co tamto na przykład jej zrzuca, bo chce być miła. I to już jest układ kata ofiary, tak? To już jest toksyczny związek. Skąd to się bierze? To ja już właściwie o tym mówiłam. Mówiłam w różnych filmach, ale to trzeba powtarzać. To jest tak, że to jest w wielu miejscach, tak jak gdyby zwykle to źródłem jednak jest gdzieś tam ten dom, te podświadome schematy są nabywane zwykle bardzo wcześnie, w dzieciństwie, albo może troszeczkę, czy może być szkoła, albo może być gdzieś tam jakaś jedna osoba, która może to na przykład wzmacniać, a w domu na przykład było tylko jakiś tam, na przykład nieobecny jakiś rodzic, tak. To się tak tworzy powoli, a inne rzeczy mogą to wzmacniać, więc na przykład właśnie jakieś takie układy społeczne, jeżeli traktujemy je serio, na przykład jeżeli w domu to było ważne, nie wiem, to co ludzie powiedzą, jakieś konwenanse, układy społeczne, rodzina, jeżeli jest taki bardzo ścisły układ rodziny, są takie rodziny bardzo z konwenansami, tak, to może bardzo wzmacniać. Cywilizacja tak samo, tak, tak jak mówiłam, religię, szkoła bardzo wciska w klatkę. I ten układ, jeżeli ktoś wchodzi w taki układ takiej ofiary na przykład w domu, to potem powiela to na przykład w szkole też, tak? I to też jest taki, czy tam ma rolę kozła ofiarnego w domu na przykład, to w szkole tak będzie tak samo. I to jest rola ofiary, tak? Tak. Co robić? Też już o tym mówiłam. No, wyjść z tego układu, bo tkwienie w tym układzie jest toksyczne. Oczywiście to jest tak, że jak się jest uzależnionym, to się to uzależnienie pogłębia, no i choroba alkoholowa na przykład, czy narkotyki, czy cokolwiek, jak widać wszędzie w kulturze, prawda, ludzie, którzy w to weszli i nie wydostali się, to się kończy śmiercią po prostu.
Chyba przedwczesną. Dodatkowo przy okazji jest sporo rozpadów, rozpad rodziny, związków, relacji. To są duże koszta dla tej wyimaginowanej wolności, tak, którą niby daje alkohol. Natomiast no, wyjść z tego układu, tak? I ja uważam, że to z tego, jeżeli to jest poważny problem, taki jak te wszystkie uzależniony, współuzależnienie, czy jakieś zaburzenia, to potrzebna jest terapia. Są różne terapie, ja o tym powiem oddzielnie, ale to w internecie też jest. Może nie ma szczegółów. Ja kiedyś powiem szczegółowo, co to właściwie jest ta terapia, co się robi na tej terapii, na przykład na której ja byłam. Bo może po prostu ktoś chce wiedzieć, zanim w to wdepnie. Ale teraz świat jest inny niż na przykład 10 lat temu. Jest dużo opcji, zależnie od tego, czy ktoś jest DDA, czy już jest po związku, typu właśnie z uzależnionym, czy to jest raczej zaburzenie, prawda, czy to powiedzmy tata miał problem z alkoholem, czy mama. To jest spora różnica też. To może wybrać różny rodzaj terapii, ale praca nad sobą, praca nad sobą. Odkręceniem tego wszystkiego nad sobą, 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 bo trzeba siebie odzyskać, sobie trzeba tego dzidziusia, to dziecko znaleźć, sobie je tam wywlec ze środka, przytulić, odtworzyć sobie tą część osobowości, tego, czego sobie, właściwie ona cały czas w nas jest, tak ja mówię, odtworzyć, to nie tak, bo Bradshaw ma tytuł Powrót do swojego wewnętrznego domu. To jest też bardzo fajna metafora, wracanie do swojego wewnętrznego do domu, czyli odkrywanie tego wewnętrznego dziecka. Ja mówiłam, że trzeba sobie odbudować tą połówkę duszy, czyli tożsamość, ale, bo to trochę tak wygląda, jakby to było odbudowywanie, ale często to jest po prostu, tak jak w kartach Tarota. Jest odkrywasz kartę, czego o sobie nie wiesz, albo co wszyscy widzą, a ty nie widzisz. To jest to na przykład, tak? Ta część duszy, której nie znasz, to o sobie, czego nie wiesz o sobie, to tak. Co myślałaś, że to w tobie nie, że ty nie masz tego, że jesteś taka niepełna. Na przykład też możliwość kochania siebie, jak czy w ogóle do potencjał, odkrywamy pełny potencjał. Takie konsultacje mam, nie dla dorosłych, dla dzieci. Bo ja uważam, że im wcześniej, tym lepiej, ze wszystkim, z językami, bo to bezboleśnie wchodzi, zabawowo. Odkrywanie potencjału też, praca nad zaburzeniami też.
Bo potem to jest po prostu droga przez mękę trochę. Wspaniała. Wspaniałe są owoce. Ale to jest hardcore, to jest ciężka praca. Ciężka praca. A przecież człowiek nie przestaje żyć. Inne obowiązki, no może niektórzy mają taką swobodę, żeby odciąć się od wszystkiego. Ja nie miałam. Trzeba nadal wszystko inne ogarniać i pracować nad sobą. I wtedy wychodzicie ze schematu powoli. Załączę tutaj link na końcu do innego filmu, gdzie mówiłam o tym, jak ja wyszłam. I szukajcie w internecie. Inni też o tym mówią. Trochę. Oby było więcej takich osób, którzy się tego nie wstydzą już i chcą się dzielić wiedzą. Pozdrawiam. Będzie pewnie część trzecia. Kata. O kacie i ofierze.